O. O, Damian.
A tak wygląda <laughs> dziewczyna po turnieju, która wygrała oto ten puchar. Widzimy, jaki puchar, tak?
Damian <laughs> jedzie z Daszkiem
Na zajęcie.
Flaszka wódki tam może z tyłu.
na rynek. Na rynek.
<laughs> Ograła sobie ki ki kilku chłopców.
Daj, napiszę, czy się nie boisz.
Ograła sobie kilku chłopców, co nie? Taki z ważniejszej grupy.
No jest teraz gwiazdą.
Jakby nie było.
Gwiazdeczką, gwiazdunią.
Jest.
I, i, i znowu prawie, że w takiej samej ekipie brakuje...
Prawie.
<laughs> Tak, brakuje tutaj...
Duszek zaginął.
Brakuje Duszka, który zaginął, obraził się na Polaków, stwierdził, że wraca do Stanów i nie pozwoli, żeby jakikolwiek Polak dostał wizę.
No ale gdzie ta jego matka mieszka, jak oni dzwonili do matki?
Ale dlaczego na mnie to wszystko?
No bo tu siedział Duszek, tak?
Ale gdzie jego matka mieszka, jak oni dzwonili do matki?
A. W Stanach.
Ogólnie, ogólnie to mógłbym nastawić na siebie, tylko nie wiem jak.
No to ona go na ten kurs pchnęła, tak?
No nie wiem.
Nie wiadomo, jaka historia jego jest.
Ale nie, nie o tym, nie, nie o, nie o tym jest mowa. Mowa jest o tym, że jutro mamy egzamin. Jutro mamy egzamin i musimy się...
Ja się tak tym przejmuję, że zaraz pójdę spać.
<laughs> I musimy się do tego przygotować. Spotkaliśmy się tutaj, żeby się uczyć i przygotować.
Tak to wygląda.
Żeby nie było. Materiały są?
Są.
Ale tylko że są.
Są. Każdy ma materiały, tak?
Tak, tu jest bardzo intensywnie.
Tak.
O tak, jeszcze. O.
Wszyscy są przygotowani. Ja też mam swój zeszyt, w którym notowałem.
<laughs>
Tu mam wynotowane normalnie wszystko raczej. No wiadomo. I już jest dalej wszystko notowane. Ale nie, nie, przepraszam, ja nie notowałem. Ja zapamiętywałem wszystko. Proszę zadać mi pytanie i ja wszystko powiem.
Ile jest planet?
Masz, masz pytanie do mnie?
Ile jest planet? W odległości do re mi fa sol la si do.
Osiem planet, osiem...
O, osiem tych, no, no jak to było?
Krawędzi.
Par.
No i jak to myślicie? Jak te egzaminy mogą wyglądać? No bo musimy... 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 <laughs>
Uścisnął moją drogocenną dłoń i podziękują mi za zdany egzamin.
Tak.
E, e.
I, dzie, i dziękuję, do widzenia.
Tak myślicie? Że nas w ogóle ani nie będą pytać, ani nie będą nam...
Czują do nas taki respekt, że
To Subik już do mnie dzisiaj <laughs> powiedział instruktor.
Co ci powiedział?
No bo ja z nim chwilę odbijałam i, i do mnie mówi, yy, czy pani instruktor, czy dobrze odbijam?
Nie.
No, no, no.
Panie instruktor, czy dobrze odbijał?
Nie, no muszą przecież.
Fatalnie odbijał.
Ale wiesz, że to będzie...
To wytnij to.
Nie, nie mogę nic wyciąć.
Wycinaj to. Fat, nie, nieźle, fatalnie grał. Kilka piłek takich, takich no, no nie było literki C.
O właśnie, tak. I co jeszcze? I co jeszcze zauważyłaś?
Tego, tego nie było.
Nie pamiętam.
Stał prosto na nogach. Tak? Nie obniżał środka ciężkiego.
Ręka też chyba, z prostej ręki chyba jakoś tak. Coś z tą ręką jeszcze też było takiego. I aj, nie zamykał do końca.
Ale powiedziałaś mu, żeby jest bardzo dobrze i będzie lepiej.
Nie, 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 ja mu coś powiedziałam mu, że na, jego, na analizę jego gry trzeba byłoby dzień.
<laughs> Tak powiedziałaś.
Dzień czy noc, czy wieczór, już nie pamiętam, coś, coś takiego powiedziałam.
To może on, jak wspomniałeś o tej nocy, to on dlatego ci powiedział pani instruktor.
Nie, bo to wcześniej powiedział. <laughs> Ale później już lepiej odbijał.
Puchar jest.
<laughs> Tak.
Puchar, puchar jest. Magda, ile meczy wygrałaś na, na, w czterech rundach?
Full też mam.
Jeden.
Jeden mecz. Czyli można powiedzieć, że jesteś gorsza niż średnia. Jakby to tak przeliczyć.
No wiesz co?
No tak jakby.
No, Natalia uczestniczyła w pięciu rundach, bo wykorzystaliśmy ją do rozstrzygnięcia pewnej sprawy, do, do, do grania gościa, który w sumie myślał, że zasługuje na miejsce trzy lub dwa, tak?
Robiłam za Murzyna.
Zbiłaś go,
Nie no, w sumie dwa wygrałam, bo jeszcze z Darkiem. <laughs>
zbiłaś go i, i jednak nie, nie zasługiwał, jak się, jak się, jak się okazało.
Tak, wygrałam cztery mecze. Pięć.
Chociaż fajnie grał.
To Robert?
Fajnie grał.
Nie, tak, Robert, no.
Grzegorz. Grzegorz.
Grzegorz. Nie pamiętam takiego.
Tak, fajnie grał.
Fajnie, mnie się też się podobało. Patrząc z boku to wyglądało dobrze, bo wszystko brał.
Wszystko brał.
Wszystko brał.
Bawił się w ścianę.
Kto zajął drugie miejsce? Robert, a trzecie kto? Grzegorz?
Adam.
Adam. No, no to nic ten mecz nie dał wam.
Drogi przyjacielu, ile wygrałeś meczy?
No nie, tylko tyle, że się zajechałam.
No bo faktycznie żeście dużo grali.
Na cztery.
Na dwa, na cztery.
Dwa. Czyli jesteś przeciętnym instruktorem, można by rzec.
Ale mnie nie, nie, a mnie czego nie oceniłeś?
No tak można by rzec.
Ta niżej niż średnia, ten przeciętna, ja?
Bo nie chcę w trąbę dostać, no. Pra... No to dobra, no to powiedzmy tak. Powiedzmy tak, na, Nata, powiedzmy tak, na, Natala jest...
Natalia tym pucharem tak tył odbije się.
Żarowiem no, instruktora.
No to dobra, no to Natala jest super ekstra.
Jest.
No.
<laughs> Jak ona nie czuje doceniona.
Żartuję. Jestem taka zmęczona.
I teraz, teraz ja. Wygrałem dwa mecze z czterech, czyli jestem przeciętny, tak? Normalnie zwykły, przeciętny gość. Taki jak i ten pan.
Możecie dalej ze mną rozmawiać.
Dobra. Trzeba, trzeba zadać jej pytanie, niech ruszy trochę głowę, niech się trochę ożywi.
Nie.
Jakie, jakieś pytanie?
Oj, dobranoc.
Myślę, że ze spraw ten, tenisowych.
Idziemy, wujek.
Jakichś tenisowych.
Jakie?
Tenisowe pytanie, szybciutko.
No Western Backhand pokaż.
O, Darek się opił
Nie,
Nie, bez przesady,
zamiany.
bo to nie mogę się ruszać.
to już, to już było, to już było. Bezpiecze, be, bezpieczeństwo pracy.
No.
Bezpieczeństwo pracy.
Jak bezpieczeństwo.
No, widzę, jak już jesteś przygotowana. Bezpieczeństwo pracy.
Swoje?
No jakie? Na przykład jakie wyróżniamy bezpieczeństwo? No przecież musimy zadbać o bezpieczeństwo na kortach.
Nosić czapkę, ten, coś tam było.
Uważać, żeby
Apteczka.
Odciski, żeby się nie porobiły na rękach.
piłeczki nie były porozrzucane.
Co tam jeszcze było?
No ale przed...
Uważać na dzieci, okulary ochronne.
przed...
Tak.
Okulary ochronne.
Pić wodę.
No dobry sprzęt, żeby był dobrej tej.
No ale, ale, no ale sprawdzić też miejsce pracy, tak? Czy nawierzchnia
Żeby kort był
No tak.
jest dobra, bo może krety podkopały i ci dziecko
przygotowany, nie?
Tak.
wpadnie, zwichnie nogę, tak?
W dziurek na wpadnie.
Czy siatka gdzieś, czy gdzieś siatka nie odstaje?
Czy ogrodzenie na głowę nie
Ogrod...
Nie jest rozwłókniona, nie?
spadnie?
Czy nie ma jakiegoś ogrodzenia dziurawego.
Dokładnie. Sprawdzamy strój dzieci.
No i przygotować się do tego, do, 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 do treningu, uwzględniając możliwości, uwzględniając możliwości tych uczniów, nie?
O, dużo mówi, to ciach go.
Wiadomo, że musi się, żeby nie przerastały ich umiejętności, nie?
Tak. Dokładnie. Ład i porządek musi być.
Tak jest, proszę o inny zestaw pytań.
Inne pytanie?
Daj i pytanie z ogólnej.
Nie.
Dawaj.
Jak to był mięsień yy, <laughs> sutkowo-obojczykowy coś tam.
Ech, sutkowo jakiś tam. To tu.
Taki on idzie tu, odtąd tu, nie?
Ty, dobra jestem.
No.
A, bo coś zapamiętałam, to głupia nazwa.
Nie, mostkowo, sutkowo, obojczykowy.
No a najszerszy grzbietu?
Oj, przestań.
Nie wiesz. A ty wiesz?
Tu masz kapturowy, tu masz.
No.
Ona skończyła wychowanie fizyczne, to wie.
Yy... No dobra. Yy, dwugłowy uda?
Tu gdzieś jest. Tu.
No jakie tu gdzieś, no co? Od razu się wiadomo, że tu jest, tu, tu, tu.
Tam jest półścięgnisty półbłoniasty dwugłowy uda, a tu jest czworogłowy yy, krawiecki.
A, no dobra, a prosty uda?
To po... nie ma takiego.
Jest.
Prosty to jest jedna głowa z czworogłowego.
To pokaż palcem po udzie.
Jezu, nie wiem, no chyba tu idzie. Czekaj, ta chyba.
No właśnie. Ten tu, o, tu, o, ten.
No to ty więcej od nas wiesz, chłopie, ty, ty się chcesz uczyć.
Ten.
O nie.
No jak, jak ja mogę nie wiedzieć?
No to widzisz.
No kulturysta mu, on musi wiedzieć te mięśnie.
No proste, że muszę.
A ja to myślę, nie.
Ale my to nazywamy inaczej, bo triceps, biceps, klata, biceps, barki, od tego są ciężarki.
To ja nic nie wiem, idę się uczyć.
No chyba żartujesz.
No przecież tutaj spotkaliśmy się uczyć.
Widzę, jak ta nauka wygląda.
Nie dajemy rady po turnieju uczyć się.
Jak Darek z Damianem pojechali pić i są już pijani i oni jutro zdadzą ten egzamin, to my będziemy się uczyć.
Ale jaki Darek? A, ten Darek. On pije wódkę zamiast się uczyć?
Tak, tak, pojechali, pojechali na imprezę.
Pije alkohol, tak? To tylko my jesteśmy inni, tak? Nie pijemy alkoholu i, i dużo czytamy.
I się uczymy, a oni balują.
Mhm. Ale w sumie to chyba my jesteśmy najmądrzejsi z ca- całej grupy, prawda? Tak czy nie?
Oczywiście.
No dobrze.
O, dostałam es em es.
Czyli myślicie, że te egzaminy będą light, tak? I praktyczny, i teoretyczny, i
My dzisiaj nie myślimy.
Nie no, praktycznie przynajmniej wiesz, co cię czeka.
ogólny.
Bo już to testowałeś, a w teorii no nie bardzo.
No wiem. No nie bardzo.
Ja nie wiem, jak to będzie z tym praktycznym, zobaczymy.
No.
No ale jak? No to przecież żeśmy robili te, te, te dziesięć razy, co, co trzeba trzymać na korcie.
Będziesz musiał drabinkę zrobić, wstąpić na korytarzu, uczyć się.
A i drabinka jeszcze.
Uczyć się, idźcie drabinki robić.
No to coś tam zrobię w tej drabince, muszę.
Oj, widzicie, ja nie muszę pić i ze mną jest źle, moje mięśnie, moje mięśnie nie pracują tak, jak powinny.
Mhm. To tak, to zakładamy, że będzie light, spotykamy się...
Ale mówię, że będzie jakiś sprawnościowy też.
Co ma być?
Że sprawnościowy będzie.
Nie kameruj teraz na razie.
Jeszcze
To co?
Czy
raz, jutro?
Dobra.
sprawnościowy, no, że też będzie.
Ale nie, nie związany z, z techniką gry?
No.
Nie, no to tylko drabinka ma być ten koordynacyjna i nic więcej nie ma być. Nie wymyślał jakichś dziwnych, nowych.
Ja nie chcę drabinki, bo ja się, ja się pomylę.
Idziesz, Andrzej? Aha.
Drabinka jest jedynie taką koordynacyjną.
Dobra, to kończymy to nagranie stwierdzeniem takim. Ogólnie jesteśmy nastawieni, że egzamin będzie light. A jak będzie, to się okaże na miejscu.
To nie tak. Za, y, za czternaście godzin będziemy instruktorami tenisa ziemnego. Dziękuję za uwagę.
Kłaniamy się nisko. Karol Stopa i Magdalena Grzybowska.
Ja mogę się nawet ukłonić.
O, też może być.